Zbyt wysuszona. Nie ta. Nie ta. Nie. Nie sądzę. Jaja se szmato robisz. O, to będzie ta. Mam nadzieję, że ta szmata doceni syf, w jaki się wpakowałem. Czas do domu.
Te, Zyga! On się gapi na moją ulubioną chojankę! No to Wiesiek, co z tym robimy? Zrobimy to tutaj? E, Wiechu! Otworzymy jego prezent? Zrobię mu takie bobo, że będzie piszczał jak kurak.